Kość wyszedł na dwór, aby psom nakazać milczenie. W kilka chwil Maziarz sam już pozostał w chacie. Usiadł na powrót na ławę i wsparł głowę na ramieniu. Widocznie dumał i rozmyślał nad czymś głęboko. Wtem na nowo rozwarły się drzwi wchodowe, a pan Dominik Szczeczuga wrócił z drogi. Wyglądał cokolwiek zakłopotany i niepewny siebie, ale nagle jakby przemocą nabierając odwagi przysunął się bliżej Maziarza i rzekł cicho i tajemniczo. Nie gniewajcie się, Dmytrze, ale nie mogłem odejść, nie zapytawszy się was w jednej jeszcze rzeczy. No, wiecie przecie, panie Dominiku, że rad odpowiadam na każde pytanie. Pan Dominik musnął wąs i mrużąc oczy na poły dowcipnie, na poły domyślnie, zapytał po krótkiej chwili. Kto wy jesteście, Dmytrze? Na wyrazistej, na pozór wszelkim wrażeniom nieprzystępnej twarzy Maziarza poznać było lekkie pomieszanie. Nie rozumiem was, panie Dominiku. Pan Dominik podniósł palec do góry i pokiwał figlarnie Maziarzowi. Wyście nieprosty chłop, Dmytrze. Dmytro z lekka ściągnął brew. Niech mnie piorun trzaśnie, ciągnął dalej. Ale wyście szlachcic, Dmytrze. Maziarz nie mógł lekkiego przytłumić uśmiechu. Być może, szepnął. Szlachcic! Krzyknął pan Szczeczuga z całego gardła i podskoczył w górę, jakby mu o połowę ubyło lat i ciężaru. Psst! Upomniał Maziarz i zmarszczył brwi. Jakże honor pański! Podchwytywał prędko stary szlachcic, kładąc silny nacisk na ostatnie szczególnie słowa. Maziarz niechętnie wzruszył ramionami i odpowiedział dopiero po krótkiej chwili. Przypomnijcie sobie, że kiedym zwierzał się wam po raz pierwszy, powiedziałem wyraźnie, że odpowiem na wszystkie pytania co do rzeczy, na żadne co do osoby. Daliście słowo szlacheckie, że zastosujecie się do moich wymagań. Prawda, odpowiedział stary szlachcic i głowę z powagą pochylił na piersi. Jużem cicho, szat, pst, ani słowa. Ale szlachcic, szlachcic, niech mnie piorun trzaśnie. I z prawdziwym uniesieniem rzucił się na szyję Maziarza i uradowany, jakby go kto na 100 koni wsadził, wybiegł z chaty. W kilka chwil po nim wrócił Kość Buli. Maziarz siedział na powrót pogrążony w myślach nad stołem. Kość usunął się w kąt i z pewną religijną czcią spoglądał na swego gościa. Po chwili Maziarz podniósł głowę w górę. Jestem już, Kościu. Kość wyprężył się jak żołnierz w szeregu. Jestem, kumie, odpowiedział. Z oparek nie dowiedziałeś się nic nowego? Wiem tylko, że pan jeździł wczoraj do Orkizowa. I ciągle jesteś przekonany, że wówczas umyślnie podjechał pod parkan ogrodowy? Przysiągłbym na to, kumie. I widział ją? Jak ona jego.
A ten obcy przybłęda bawi ciągle we dworze? Ciągle i rozgospodarował się nawet na piękne. To źle, mruknął z cicha Maziarz. Musisz się widzieć z nim, Kostiu. Z tym przybłędą? Nie. Z nim samym. Dobrze, kumie. Powiesz mu wyraźnie, że nie szanować woli swego nieboszczyka dobrodzieja nie zgadza się po prostu z honorem i sumieniem uczciwego człowieka. Uczynię jak każesz. Naprzód jednak. Z pierwszym brzaskiem dnia odwieziesz ją na powrót. Mówiłeś mi już to, kumie. A teraz pójdź i przyładuj mój wóz do podróży. Kość wyszedł w milczeniu. Maziarz kilka razy przeszedł się po izbie. Potem przystąpił i z przybitej do ściany półki wziął małą łojową świecę do rąk i z cicha na palcach wszedł do drugiej izby. Stamtąd małe drzwiczki prowadziły na lewo. Maziarz odchylił je z cicha i wszedł do trzeciej, wąskiej i ciemnej izby, urządzonej jednak o wiele wytworniej niż reszta domu. Maziarz cichutko przysunął się do jednego kąta, gdzie wyzierało łóżko z białym jak śnieg posłaniem. Dopiero bliżej przysuwając świecę, można było wśród śnieżnej bieli rozróżnić bielszą jeszcze niemal postać kobiecą. Leżała lekko osłoniona, w głębokim pogrążona śnie. Gdyby nie łagodny oddech, który z różanych powiewając ust kołysał cokolwiek rozpuszczone po obnażonej piersi pukle włosów, trudno by przyszło uwierzyć, że postać ta należy do istoty żyjącej. Wyglądała raczej na jakieś uciosane z marmuru arcydzieło mistrza. W tak cudowną harmonię spływały jej rysy, tak idealnie szlachetnym wyrazem tchnęła cała fizjonomia. Maziarz kilka chwil z niemym upodobaniem przyglądał się uśpionej dziewicy, a na surowej, energicznej twarzy jego dziwne wybiło się rozczulenie. Zdawało się, że drżał cokolwiek i że łzy na gwałt cisnęły mu się do oczu. Nagle wstrząsnął się, westchnął z głębi piersi i przychyliwszy się bliżej złożył lekki, acz gorący pocałunek na czole dziewczęcia. Śpiąca uśmiechnęła się we śnie, jak gdyby ją właśnie w tej chwili jakieś przyjemne łudziło widzenie. Maziarz, obzierając się jeszcze raz jeden i drugi ku łóżku, powrócił do pierwszej izby. Kość Buli czekał już gotowy na dalsze rozkazy. Zaprzągłeś? Wóz stoi już za bramą. Maziarz uderzył się po sporym trzosie, który go opasywał, jakby się go obawiał zgubić lub zapomnieć. Pójdźmy więc, rzekł, rzucając tęskne spojrzenie ku drzwiom drugiej izby. Obadwaj opuścili chatę i wyszli na gościniec. Maziarz u bramy popieścił się na prędce z Brytanami, które wszelkimi starały się przemilić sposobami, a potem jeszcze raz obejrzał się za siebie, a po chwili stał już przy swym wózku jednokonnym. I kiedyż was się znowu spodziewać, kumie? Zapytał Kość nieśmiało. Sam nie wiem, jak mi wypadnie. A zresztą, dodał z rezygnacją, wzruszając ramionami, któż wie, co się ze mną stać może. Kość wzdrygnął się. Nie zechcecie przecie nie widzieć jej więcej, wyszeptał jakby z wyrzutem. Kum Dmytro westchnął.
Na wszystko się przygotowałem, mruknął po chwili. Gdyby się wam jednak co złego przytrafiło, od kogóż się dowiemy? Od księdza Witkowskiego. A gdyby... Wyszeptał ledwie zrozumiale stary kozak i głowę z jakąś trwogą tajemną pochylił na piersi, nie kończąc zapytania. W takim razie wiesz już, jak sobie postąpić, odpowiedział Maziarz z stanowczym naciskiem. Nie zmieniacie w niczym waszej woli? W niczym zgoła. Kość chwycił go za kolana. A więc bywajcie zdrowi, niech was Bóg prowadzi, wyszeptał z głębokim wzruszeniem. Bądź zdrów, Kościu, odpowiedział Maziarz wzruszonym głosem i wyciągnął dłoń na pożegnanie. Kość z uczuciem i uszanowaniem ucałował podaną rękę, a potem prędko obrócił się na bok, jakby swe gwałtowne chciał ukryć rozrzewnienie. Maziarz wskoczył na swój wózek i chwycił za batok. Wracaj do chaty i pamiętaj dobrze o każdym poleceniu twego nieboszczyka starościca, zawołał jeszcze półgłosem na Kostia i zaciął konia. Mego nieboszczyka starościca, wyszeptał stary kozak mechanicznie i w ciężkim zamyśleniu pokiwał głową. Wózek Maziarza potoczył się tymczasem raźnie ku zakrętowi ulicy, który na publiczny prowadził gościniec. Kość długo stał nieruchomy na miejscu, patrzył przed siebie, aż zupełnie ogłuchł turkot wozu. Potem powoli obrócił się ku bramie swej zagrody i znowu przystanął i w głębokie zapadł zamyślenie. Jak się to wszystko skończy, szeptał po chwili i oczy wzniósł zwolna ku ponurym murom opuszczonego dworu. Nagle drgnął cały i wydał wykrzyk przestrachu czy zdziwienia. Z narożnych okien prawego skrzydła pałacu biło jasne na zewnątrz światło. Kość stanął na chwilę jak wryty i przetarł skwapliwie oczy. Narożny pokój był widocznie oświetlony. Ho! Wykrzyknął stary kozak i pięścią uderzył się w czoło. W pokoju nieboszczyka starosty! Mruknął ciszej po chwili i wzdrygnął się cały. Nagle uderzył ręką po pęku kluczów, który zawsze wisiał u jego pasa, i co tchu popędził ku małej furtce, która z przeciwnej strony jego podwórza prowadziła do ogrodu. Furtka była otwarta na ścieżaj. Kość cofnął się w tył i znowu uderzył się w czoło. Co to znaczy? Mruknął przez zęby. Nie wahając się długo, wpadł do ogrodu, lecz zaledwie w kilku susach przebiegł szpalerową ulicę, co zamykała mu widok, zatrzymał się nagle na miejscu, bo w tej chwili zdało mu się, że skrzypnęły drzwi wchodowe do dworu i jakiś śnieżny cień wsunął się do środka. Chwilkę stał jak wryty, ale wnet opamiętał się, jakby mu jakaś nagła myśl strzeliła do głowy. Aha, mruknął przez zęby, ale podnosząc jednocześnie oczy do góry, do oświeconych okien dworu, ściągnął brwi i co tchu poskoczył ku nieprzymkniętym drzwiom wchodowym.